Dzień dobry, bardzo miło mi się z Państwem spotkać. Marta Stożek przed chwilą powiedziała mi, że mam dosłownie 3 minuty, żebyśmy się zmieścili w czasie, więc w ciągu tych 3 minut chciałbym powiedzieć, co wydaje mi się największą wartością, która różni nas jako lewicową koalicję od naszych konkurentów. Toż tą wartością jest zakorzenienie społeczne. Tą wartością jest polityka robiona nie dla polityków, tylko dla szerokich grup społecznych. Dla pracowników, dla ludzi zaangażowanych społecznie w organizacjach pozarządowych, dla pracowników budżetówki, których dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość atakuje, które chce obniżać pensje, których chce zwalniać z pracy. I to jest odpowiedź też na pytanie, dlaczego spotykamy się tutaj nie jak większość partii politycznych, tylko we własnym gronie. Tylko spotykamy się tutaj z ruchami społecznymi, z aktywistami, ze związkowcami, bo lewica jest waszą polityczną reprezentacją. Poszliśmy do parlamentu po to, żeby ten głos, głos prospołeczny, głos wolnościowy w końcu w polskim parlamencie wybrzmiał i żeby przełożył się na konkretne rozwiązania i konkretne ustawy. O te konkretne rozwiązania, o te konkretne ustawy bijemy się w Sejmie, ale naszą siłą jesteście wy. Nasza zdolność do tego, żeby wywalczyć w tym parlamencie przesunięcie Polski choćby o krok w stronę nowoczesnego państwa dobrobytu, bierze się z naszej dobrej współpracy, z wiedzy, którą zawdzięczamy licznym naukowcom, ekspertom, którzy z koalicyjnym klubem Lewicy współpracują. Wreszcie zawdzięczamy tę skuteczność także różnorodności, bo my potrafimy się czasem ostro wewnątrz spierać. Ale po tym sporze potrafimy się też porozumieć, a potem uderzać jak jedna pięść. To jest coś, co udało nam się przez ten rok wypracować. To jest duży kapitał. Kapitał, który chcemy użyć, żeby zmieniać Polskę. Jak Państwo wiecie, teraz coraz częściej słychać, że czeka nas w Polsce rząd mniejszościowy. Dla nas oznacza to, że w parlamencie będzie więcej życia, że w parlamencie będzie więcej sprawczości, że w parlamencie będzie więcej siły dla partii opozycyjnych. I wiemy, jak to wykorzystać. Na tych spotkaniach w tych najbliższych miesiącach chcemy rozmawiać o sprawach, które są dla nas istotne. O pracy i prawach pracowników. O silnym, nowoczesnym państwie, które nie boi się angażować w rozwiązywanie problemów społecznych. O realnie bezpłatnej, dostępnej dla wszystkich, dobrze działającej ochronie zdrowia. O transformacji energetycznej. W tych sprawach będziemy się w wielu rzeczach zgadzać, czasem spierać. Ale to, co jest kluczowe, to to, że rozmawiamy o czymś, że rozmawiamy o konkretach, że nie robimy polityki dla polityki, w której nie ma treści, do której przyzwyczaiły nas w Polsce partie centroprawicowe i prawicowe. Bo lewica idzie po władzę nie dlatego po prostu, że pragnie władzy. Idziemy po władzę, bo chcemy zmienić Polskę, wiemy, jak tę Polskę zmienić i umiemy współpracować, żeby wypracować narzędzia, dzięki której ta zmiana będzie możliwa.
Będę musiał, i to za co chciałbym Państwa przeprosić tutaj, po pewnym czasie opuścić salę, ponieważ muszę wrócić do innego miasta na spotkanie związane z moimi obowiązkami w Radzie Ochrony Pracy.
Powiedz, że do Gdańska, bo to robi wrażenie.
Że no nie, wiesz co, nie mówmy już, o jakim mieście tu mowa, nie jest nim Warszawa. W każdym razie, za co chciałem Państwa bardzo przeprosić i też wyrazić żal, że w dalszej części tego spotkania będę uczestniczyć dokładnie tak, jak powiedziała tu przed chwilą Marta Stożek, mogą uczestniczyć ci, którzy nie znaleźli się na liście osób, które mogły wejść, to znaczy obserwując je na Facebooku, ale mam dokładnie taki plan, żeby to robić. W szczególności bardzo chcę obejrzeć panel dotyczący ochrony zdrowia i samorządów, bo myślę, że ta problematyka to jest problematyka zupełnie kluczowa, jeżeli chodzi o odbudowywanie potencjału usług publicznych po koronawirusie. Jestem niezmiernie ciekaw i tego, co powie w tym panelu poseł Robert Obaz z doświadczeniem samorządowca, i tego, co będzie mówiła dr Kaja Filaczyńska z perspektywy pracowników ochrony zdrowia. Więc choć nie będzie mnie tu ciałem, będę duchem i bardzo się cieszę na tę dyskusję. Dziękuję bardzo.